Cześć Agata! Cześć, cześć! Ale to wygląda, poli się za tobą. No, bo Jak idę, to pola za sobą wszystkie mosty. Przyczepa się, poli! Przyjechałaś obejrzeć to wspomaganie do 60? Nie, już przyjechała, wszystko obejrzeć. Wszystko to miała do pokazania. Siemano, witam Was w kolejnym filmie. Dobra, że byłeś cięci, bo nie wiem, czy była st stabilizacja. No i co dzisiaj Wam chcę pokazać? Otwierasz? No, wymaga! Dostaliśmy dzisiaj paczkę ze sklepu Maniek, bo. Nie, no, nie wiem czy wiecie, ale sklep maniek. Chyba 16 października otwiera swój sklep taki Taki stacjonarny. I na to otwarci chyba przez tydzień już koło tygodnia. O... Ja. zerwać. Kurde, no. ale ja to co tu się dzieje. A so, paczki paczkiem jeszcze? Sklep jest w Tucholi, to jest z okolic to koniecznie musicie tam wpaść i obejrzeć. ja z tym paczkiem chyba nie poradzę. To jest tak dziwnie zawrzyte, że... Dziwnie zawrzyte, no jak karton to jest zawrzyty. Nie, to jest inaczej. Patrz tu możesz przejść otwarci. No nie wiem. To jest jakiś, jakiś taki inny Dobra, patrzcie co tu jest. Wspomagani do Ursusa C360 Wspomagani za około 380 zł. Tu już jest troszkę poprzerabiane. Widzicie, kierownica została ta sama. A tu jest przekładnia z Lublina. To on taki powzmacniany, bo trochę za cienko blacha użyłech. ósemka e, i ją wyginało. Musieliśmy tu dać taki. Ja to wymyśliłem, żeby zrobić taki. Widzicie, tu jest taki wąs. I zrobiliśmy drugiej tak samo. I jest uparte od całota do zmieniania biegów. <laughs> tu dźwignia. Tu ten wąs. E... Trzeba było dopasować tak, żeby pasował na ten z Lublina. No i co wymyśliłeś? Bo mam nawet zdjęcie, jak tam wytaczałeś ten środek, uciąłeś to z Lublina, tak tu. Później wziąłeś na to karka, zrobię kółko z tego okrągłe, wstawiłeś do tego, obspawałeś. No i jest z rami z sześćdziesiątki, a pasuje na wąs z Lublina. Dobra, nie? No ja mam takie pomysły, genialne. Kurde, przyciągłby się polom. Roz, dwa. Trzy przyczepy. Widzicie tam jest ta przyczepa, co ponoć nie jest wywrotką. Patrzcie tu teraz. <laughs> tu jest zamontowano pompa, także nawet jej nie widać. Też sprytny nie. Jest zamontowano tu na jednej szpilce z głowicy i tu o ten. O chudnica po prostu już trochę pojeździło. Tata tym sią ostatnio i, i kultywatorowo chyba, że trochę się już zakurzył. Widzicie tu jest zbiorniczek na olej, ale widzicie, ten olej jest taki trochę szary, powinien być żółty, ta pompa jest jednak padnięto lekko. Tam na początku my włączyli i leciały z niej takie opiłki nie? i dość nie chodzi to tak lekko jak powinno chodzić. Co to, to, Agata, będziesz próbować go dzisiaj? Nie. Nie dzisiaj. Nie, nie dzisiaj. Aha, bo do kościoła idziesz. No to, to innym razem. No i co tu jeszcze pokazać? Mocowanie tego, tej kierownicy, bo to też to musiało dać, musieliśmy dać z Lublina. Jest, tu jest płaskownik, obak, tak jakby można powiedzieć Taki dwa wygięte, do tego jest przykręcone No i od pola pokażę jak to się kręci Bo tu jeszcze jest kilka innych przeróbek Jebane Widzicie? Agata pokręć czy Idzie lekko. O! Aż idzie lekko. No, widzicie, Agata go dożej idzie lekko. Czyli, no, nie czyli. Się tak. Czyli dobrze zrobiłeś. Ale jak się zagrzeje, to idzie troszkę ciężej. Podobno, jeszcze nie, mi się jeszcze nie zagrzało, bo nie jeździłem nim. I trzeba ta pompa chyba wymienić, ale to w późniejszym czasie dobra, i to by było tyle ze wspomagania. Ale jest jeszcze inny temat, że zrobiłeś tak, że chodzi lżej sprzęgło? Nie ci nie, za nie, za, nie, za, nie, za, nie zawrzeć. Jaka to chodzi lżej sprzęgło? gdzie go wcisnąć ręką normalnie. I co? Co trzeba zrobić, żeby chodziło lżej sprzęgło? Musicie, trzeba się tu legnąć na razie. Wy, gwasz się po Widzicie, tu jest ta dźwignia co docisko do łapek, łożysko. Trzeba ją wydłużyć po prostu. I to już sobie musicie wydłużyć tam według własnego uznania, jak kto chce, żeby mu lekko chodziło mi. Ja wydłużyłem około 5 cm, bo wtedy jak wydłużacie, to zmniejsza się automatycznie ten skok pedału że naciśnie się trochę za mocno, za mocno to od razu wyłącza więc trzeba delikatnie, tak? Ale idzie, idzie się przyzwyczaić bez problemu. I powiem Wam, że biegi, biegi zmienią się dużo lżej teraz, dużo lepiej. Dobra, co jeszcze tu, co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, o tych dźwigniach z podnośnika, bo tam się pytają wszyscy, jak to mam zrobione, nie? Co chwilę jakieś wiadomości dostaję bo w komentarzach. No to tak musicie się przyjrzeć uważnie tu bajchy są, bajchy są oryginalne tak jak to było tu do tej od dźwigania podnośnika, ona była prosto, to jest tyły z 40 tu mądrospowany płaskownik Płaskownik, który jest połączony takim prętem zwykłym z tą dźwignią Nie będę ruszał, no lekko Dobra, opuszczę się, nie? Tu od kabiny do, do, tej, do tego tyłu, do tego obudowy mostu, mam zwykłą śruba przyspawano. Znaczy tu jest nakrętka przyspawaną, tu wkręcą i tu jest zakontrowane drugą nakrętką. Tu zwykła rółka, żeby tak pasownie była na ta na śruba. Mm. No i no, widzicie, pręt, dostosowany do tego, i tu też tak samo, nie. No tu było bardziej skomplikowane, bo, nie wiem czy widać teraz, chwilę, no, tak mu pokażę, bo jest taki, z dwóch kątów trzeba było zrobić, bo jak dosławałem na no to i połączyłem, no to nie, szło, nie działało do przodu, bo tak trzeba jakby na dół bardziej. No i trzeba było dospawać jeszcze drugi ten I teraz chodzi idealnie. Jak tata orą, no to trzeba było tak. No w ta strona się półk dźwigało, obracało, sorry. W ta strona się obracało półk i. No jest to dużo wygodniejsze. Wszystko mocie wszystko jest pod ręką Sprzęgło syk i już jest wysprzęglone. Tyle i, i sprzęgło Tu Podnośnik pod, pod ręką PEG. Jak widać, jest opryskiwaczem. To no tak, albo tak. No, no, ta strona nie odbija, nie? Trzeba pociągnąć z powrotem. Ta, ta odbija fajnie. A ta trzeba pociągnąć z powrotem. Przecież zresztą, kto jest 60 to wie. No, i co jeszcze by tu się przydało zrobić? no Prawdopodobnie bym tu chciał sobie przerobić ręczne, żeby był bardziej pod ręką. Bo ten to jest dziadostwo, ani go tam sięgnąć, to tu już jest wyrobione całe, beznadziejnie co zrobili. Zrobić go tak, tu taki mały z auta, tak pod ręką. No, i może jeszcze kiedyś tam siedzenie wymienić, bo to jest niewygodne. I słyszycie, jak skrzypi, jakieś dwuczęściowe, dzielone. No, bo to jest taki stare. Jak ta kabina ma z 15 lat albo i więcej, to to siedzenie też jest tak stare no i nie jest za, za mocno komfortowe, że tak powiem. No cóż, no chyba, chyba tyle. Reszta jest tak, jak było, nie? Jedynie jeszcze skrzynka bezpieczników, bo 40 bezpieczniki były tu, a przekładnia do ich pod takim kątem, że mi to wchodziło do tej skrzynki. Trzeba było to wypieprzyć i dać niżej. Tak są w 60, tu są z boku teraz. Bezpieczniki Trzeba się trochę z silnikiem porobić, bo wiecie Jak on kopci Kto widział film z orki to widzi jak kopci Też trochę słychać, że on tak dziwnie chodzi, nie? No i trzeba się tym zająć Wtryski dać do zrobienia i obejrzymy Czy kopce nie ustało, czy nie Możliwe, że jest trochę na zapłonie przedstawione. Takie taki komentarze też dostawowych, Ale to się wszystko okaże I co tu jest? Zasłaniasz. Lampy, LED. O, dwie, dwie, dwie smycze. Jedna do Ciebie, jedna do mnie. Co tu na niej pisze? Trzy smycze. Trzy. To jedna, jedna do Marty. Zakupy do domu. Sklep maniek.pl. Części do ciągników. Widzicie, o tu jest adres. Tuchola, ulica Krasiewicza 5. Więc to jest okolic Tucholi, koniecznie musi tam wpaść. A lampy podobno świecą na niebiesko. I... Uf, to. I to jest do pryskania w nocy. To może widzieliście na zdjęciach taki niebieski efekt? Jest, że opryskiwasz na niebiesko, całą lanca podświetlono. I wtedy fajnie widać czy się prysko, czy nie. No to jest taki gadżet, bardziej mogę powiedzieć. Gadżet. gadżet. Pan gadżet. Bo ja ten mam LEDy z traktora, ale to nie obejmuje całej belki, więc to na pewno się przyda. O, wyciągaj tę lampę. Pokażemy, jak to wygląda. O widać, o no, dość konkretno Spra Sprawdzamy jak świeci? podłączyć kają, kają Teraz pod to tak w sumie Pod wiatą, no kają ją podłączyć Dobra idę poszukać coś żeby sprawdzić Trzymaj no, Może się nagrywasz Nie no dobra Nagrywasz Toć? Toć żyja? Nie przeklinaj Nic? Nic no, kurwa, no i za krótki to Do, do bezpieczników. Dobra, innym, innym razem to popchnie, jak to świeci. Nie tak, dziś. Czy będzie następny film, jak zamontujesz do opryskiwacza, i wtedy. No. Także dzięki sklepowi Maniek za ta paczuszka. Naprawdę fajno. I pamiętajcie, żeby odwiedzić jego stronę. Link w opisie. No i zapraszam na otwarcie tego sklepu. Także dzięki wielki i pozdrawiam.